Dziewczyny, niedługo będziemy jeść. Już czuję, jakie pyszne naleśniki mi wyszły. Na pewno są pyszne, ale troszkę nudne. Byłoby o wiele fajniej, gdyby zwykły naleśnik zmienił się w pająka. To fajny pomysł, Candy. No to ja narysuję temu pająkowi uroczą mordkę. Oczy i usta. Co wy robicie? To mają być popisowe naleśniki babci Poli. Wiem, mam pomysł. Jeśli tak bardzo chcecie przygotować piękne naleśniki, proponuję zrobić to w challenge'u. Zaczynamy! Mam dla was zabawkę Baby Yoda. Zróbcie mi naleśniki z jego podobizną. Kto zrobi lepszego, ten dostanie zabawkę. Pospieszcie się, bo wasz czas już leci. Yoda musi być mój. Mam już plan, jak będę go malować. Będzie nie tylko ładny, ale i bardzo smaczny naleśnik. Jak na razie wszystko idzie zgodnie z planem. Okej. Pomalujemy. Wyjdzie nam bardzo ładnie. Zwycięstwo jest już w mojej kieszeni. Wow, Candy jest w tym naprawdę dobra. Trzeba się pospieszyć. Ja też chcę wygrać ten challenge. Szybko ją dogonię. I mój rysunek będzie o wiele lepszy niż jej. O tak. No co, Candy? Mój Yoda jest o wiele fajniejszy niż twój. Przyznaj to. Patrz. Polemizowałabym z tym. Twój jest jakiś taki krzywy. Niepodobny. Ojej, coś tu się zasiedziałam. Dziewczyny, wasz czas się skończył. Pokażcie, jakie naleśniki zrobiłyście. Spokojnie, babciu, spójrz. Czyż ten mały Yoda nie jest uroczy? Naprawdę jest bardzo ładny. Suzy, teraz twoja kolej. Będziecie w szoku. Tak pięknego naleśnika jeszcze nie widziałyście. Ojej, chyba coś poszło nie tak. No, wyszło niezbyt dobrze. Candy, gratuluję. Wygrałaś tę rundę. Brawo! Dziewczyny, zasady są takie same, ale tym razem jedna z was dostanie tego ogromnego misia z galaretki. Nadszedł czas, aby zacząć gotować. Skoro tak dobrze poradziłam sobie z Jodą, to z pewnością dam radę z misiem. Jest to wiele łatwiejszy do narysowania. Okej. Wychodzi mi całkiem fajnie. Znowu wygram. Łatwiejszy? Ja bym się z tym kłóciła, z takim nastawieniem Candy na pewno przegra. Ja z kolei traktuję misia poważnie. To znaczy, że na pewno po niego sięgnę. I oczywiście zjem.
Już mi ślinka cieknie. A psik! O nie, chyba wszystko samo się rozwiązało. Dziewczyny, czas minął. Zobaczmy wasze naleśniki. Pewnie, wyszedł mi taki pomarańczowy maluszek. Fajnie. Suzy, a ty co tam masz?
Okay.
Ja też mam coś pomarańczowego. Ale na pewno nie jest to maluszek. Nie martw się, też kiedyś będziesz miała szczęście. Candy, gratuluję. To już druga runda, w której nagroda trafia do ciebie. Ale ekstra! Od początku marzyłam o zjedzeniu tego smakołyku. Pyszności. Jesz tak apetycznie. Chcecie dostać tego miękkiego Pikachu? No to zróbcie naleśnika z jego podobizną. Możecie zaczynać, bo ja już odmierzam czas. No dalej! W tym challenge'u rysujemy tak wiele postaci z kreskówek. To jest takie fajne! Ale jeszcze nigdy w życiu nie rysowałam Pikachu.
Awesome!
Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić. Powinien być taki jasny i żółty, jak słońce. Jestem pewna, że tym razem też wygram.
Oh, man!
Co ty tam gadasz? Lepiej obserwuj, jak ja rysuję i ucz się. Może potem nauczysz się robić ładne naleśniki. O tak, widzisz? Wygląda fajniej niż twój. Co ty powiedziałaś? Tak? Postanowiłaś nieczysto grać? Za chwilę zaleję cały twój naleśnik. Dziewczyny, przestańcie! Wasz czas i tak się skończył.
Yeah!
Babciu, spójrz na Pikachu, którego zrobiłam. Bardzo fajnie. Suzy, a ty co tam masz?
Oh, man!
Nie sądzę, żeby ci się spodobało. Jest troszkę zamazany.
Oh, come on!
Troszkę? Nie bardzo podoba mi się taki Pikachu. To oznacza, że Candy wygrywa również tę rundę. Pogratulujmy jej wszyscy. To mój szczęśliwy dzień. Teraz mogę się bawić tym miękkim Pikachu. Dziewczyny, kto chce taki tort z lalką? Zanim któraś z was go dostanie, musicie zrobić po jednym naleśniku. Możecie zaczynać. Z łatwością. Całe dzieciństwo spędziłam na rysowaniu pięknych lalek w wymyślnych sukienkach. Dlaczego tym razem miałoby mi się nie udać? Będzie rewelacyjnie, jestem pewna. No już prawie gotowe. Wygraną mam w kieszeni, jestem tego pewna. O właśnie, wychodzi mi super. I takie podobne. Rzeczywiście jest podobna, ale nie mogę pozwolić, by Candy wygrała tę rundę. Muszę się bardzo postarać, żeby dostać ten tort.
Okej, chyba tym razem uda mi się to zrobić. Dodam więcej kolorów. Super!
Yeah!
Teraz czas na pomalowanie sukienki. Ekstra! Tym razem to ja wygram. Dziewczyny, po co ta dyskusja? Już niedługo dowiemy się, kto wygra ten challenge.
Okay.
Okej. Proszę, oto moja praca. Candy, bardzo fajnie, jak zawsze. Suzy, może tym razem uda ci się mnie zaskoczyć. Ojej, z przykrością muszę przyznać, że po raz kolejny najlepszy naleśnik zrobiła Candy. Więc tort z lalką wędruje do niej. Jest taki duży! I dlaczego ja mam takiego pecha?
Cool!
Bo to ja robię naleśniki, które są zbyt ładne. Po prostu nie możesz za mną nadążyć. Swoją drogą to ciasto jest pyszne.
Oh no!
Suzy, szkoda, że nie możesz spróbować. Dziewczyny, spieszę przekazać wam dobrą wiadomość. W tej rundzie waszą nagrodą jest ta zagadka.
What?
Narysujcie sejf i dowiecie się, co jest w środku. Czas start.
Okay.
Dobra, myślę, że kryje się w nim coś bardzo, bardzo smacznego. Nie ma więc czasu na relaks. Trzeba narysować taki sejf, którego Suzy na pewno nie pokona.
Okay.
Wtedy wygra mi tę rundę. Co może być prostszego niż narysowanie najzwyklejszego żółtego pudełka? Sprawię, że mój sejf będzie naprawdę oryginalny. I na pewno wygram. Widzisz, jak fajnie mi wyszło? Super, ale ja i tak narysuję lepiej. Co może być prostszego niż narysowanie sejfu? Myślę, że powinnam sobie z tym poradzić w 100%.
Awesome!
Tym razem to ja zwyciężę. Co za głupia butelka. Dlaczego nic się nie leje? Chyba będę musiała odkręcić nakrętkę. Kurczę. Znowu wszystko zepsułam.
Oh man!
No co, jesteście gotowe? Już nie mogę się doczekać, kiedy zobaczę wasze sejfy. Pokazujcie. Proszę, babciu. Candy, jak zawsze wykonałaś bardzo fajną robotę. Suzy, jak tam twój sejf? Okej, no całkiem nieźle. Candy, gratuluję, dziś jest ewidentnie twój dzień. Dostajesz niespodziankę w postaci sejfu. Co tam jest? Jakie to ciekawe. Wow, ile różnych smakołyków. To prawdziwa uczta. A co z dzieleniem się z przyjaciółmi? Nie jestem chciwa, proszę bardzo. Mam jeszcze mnóstwo cukierków. Dzięki. Tym razem waszą nagrodą będzie ten kaktus. I co wszystko? Nie zrozumiałyście mnie. Ten kaktus tańczy. Czy to nie jest super fajne? Zasady są wciąż te same. Wasz czas ruszył.
Okay.
Przydałby mi się taki tańczący kaktus. Chciałabym wierzyć, że i tę rundę uda mi się wygrać. Chociaż i tak jestem już bardzo szczęśliwa, że wzięłam udział w tym challenge'u. No całkiem nieźle. Ale narysowanie kaktusa nie jest takie proste. Okej, no muszę kiedyś mieć szczęście. Mam bardzo dobre przeczucie co do tej rundy. Mam plan. Narysuję uroczego i bardzo ładnego kaktusa. Mam nadzieję, że się uda i będę mogła zdobyć tego tańczącego. Tylko spójrzcie, myślę, że wyszło naprawdę ślicznie. Wierzę, że tym razem wygram.
Okay.
Muszę dodać tylko kilka akcentów. Tylko spójrzcie. Wyszło ekstra. Kurczę, Suzy, kaktus jest naprawdę fajny. Muszę się pospieszyć. Okej, domaluję jeszcze troszeczkę tutaj. Wystarczy. Dziewczyny, jestem już zmęczona tym tańcem. Czas wybrać zwycięzcę. Jesteśmy gotowe. Proszę. Candy, twój kaktus się spalił, to się nie nadaje. Wow, Suzy, w końcu zrobiłaś coś wartościowego. Gratuluję, ten tańczący kaktus wędruje do ciebie. Nareszcie! Gdybyście wiedziały, jak się cieszę. Candy, zatańczmy z tym kaktusem. Babciu, gdzie my jesteśmy? To warsztaty sztuki kulinarnej. Na początek zróbcie mi naleśniki, które będą wyglądać jak ten słodki kurczaczek. Jaki puszysty! Dosyć tego, czas start.
Let's go!
To proste. Zacznę od tego, że wezmę troszkę czarnego ciasta czekoladowego i narysuję nim kontury kurczaka. Można rysować prosto na patelni. Kurczak ma być żółty, więc wypełnię kontur żółtym sosem serowym. I zamierzam też zrobić mu nóżki. Też z sosu serowego, ale innego rodzaju. No nieźle, Tom. Chyba zrobię tak jak ty. Co tam mówiłeś o konturze? Rysowanie prosto na patelni? No chyba jest podobny. Ja też mam sos serowy. Pomaluję nim mojego kurczaka. Swoją drogą, Tom, skąd masz ten przepis? Widziałam coś podobnego na TikToku. Nigdy nie myślałam, że też dam radę to zrobić. No bo nie dałaś. Wygląda... A zresztą, brawo, Suzy, tak trzymaj. Wasz czas dobiega końca. Macie już te kurczaki? Czas je przewrócić, żeby były usmażone z obu stron. Jasne, babciu, zobacz, co tu mam. Wow, imponujące, dobra robota. A co z twoim, Suzy? Babciu, imponuje ci kurczak Toma, ale ja też doskonale dałam sobie radę. Oj, chyba nie tym razem. To bardzo źle, Suzy. Zwycięża Tom. Wow, teraz to mój kurczaczek. Dzięki, babciu.
Tom, a może położymy go do gniazdka? Będzie mu tam ciepło i przytulnie. Proszę bardzo, maluszku, rozgość się. Teraz to jest twój nowy dom. Jest taki słodki. A teraz poproszę o tego żółtego stworka. Babciu, to przecież SpongeBob z naszej ulubionej kreskówki. No to do dzieła.
Okay.
Okej, najpierw kontury. Bardzo łatwo jest narysować SpongeBoba, ponieważ jest cały kwadratowy. Co prawda linie są troszkę nierówne, ale wciąż wygląda dobrze. Od razu narysuję mu uśmiech. A teraz pomaluję go na żółto. Jak śmiesznie się rozcieka. I wykończenie. Garnitur, zęby, krawat. Zupełnie jak oryginał. Ta, jasne. Wyszło ci krzywo. Będę się starała bardziej niż ty. Delikatnie i płynnie rysuję kontur, nakreślając najważniejsze szczegóły. I oczywiście wielki uśmiech wraz z uroczymi oczami. A teraz pora pomalować SpongeBoba. To jedna z moich ulubionych kreskówek. Codziennie czekam na to, żeby zobaczyć go w telewizji. Uwielbiam go. A oto i on. Dzieci, czas dobiegł końca. Pokażcie mi, co tam macie. Patrz, babciu, mój jest falisty, zupełnie jakby był w wodzie. Co o tym sądzisz? No, Tom to bardzo niechlujnie. Ale tak bardzo się starałem. Pokaż mi swoją pracę, Suzy. Proszę, babciu, włożyłam w niego całe serce. Chwileczkę, jest bardzo podobny. To znaczy, że wygrałam? Tak, wnusiu, trzymaj. SpongeBob, super, mam pomysł. Od teraz zawsze będę się myć tylko nim i śpiewać piosenkę z bajki. Super, co nie? Kolejnym zadaniem jest narysowanie tej ogromnej kinder niespodzianki. Jaka wielka! Do dzieła, kochani. Czas start. To duże jajko, więc narysuję duże jajko. Najśmieszniejsze jest to, że ma ręce i nogi. Dolna połowa czerwona, a górna biała. A górna cała biała. No i proszę, jest bardzo podobny.
Awesome!
Ej, Suzy, zaczynaj, bo nie zdążysz. Rzeczywiście, rozmarzyłam się nad wygraną. Ale nie czas na marzenia. Trzeba działać. I jeszcze ładnie to pokolorować. Świetnie mi idzie. Nawet w takiej postaci to jajko jest bardzo zabawne. No co, już skończyliście? W takim razie pokażcie mi efekty pracy. Pewnie, patrz, babciu. Świetne, co? No nie sądzę.
No.
Nic na to nie poradzę. Suzy, a ty jak tam uszczęśliwisz babcię? Pewnie, patrz. Zrobiłam nawet napis. O rety, wygląda wspaniale, wygrywasz. Hurra! Proszę bardzo, nagroda jest twoja. Ciekawe, co jest w środku. Ojej, małe kinder niespodzianki. Na pewno są pyszne. Podziel się z bratem. Proszę, Tom. Dzięki, już czuję zapach mlecznej czekolady i wyobrażam sobie jej smak.
To jest takie pyszne, chcę więcej. Fajnie, ja też chcę więcej. Wow, spójrz, Tom, w moim jajku jest zabawka. Ale czadowo, co? Zgadzam się. A teraz, drogie dzieci, narysujcie mi tego pierniczkowego ludzika. Super! Czas, start do roboty. To prościzna. Najpierw narysuję samego człowieczka, a potem dorysuję wszystkie drobne szczegóły, tak będzie wygodniej zamalowywać. A na samym końcu całkowicie wypełnię kontur czekoladowym ciastem. Ładnie i smacznie. Ciekawe, jak tam sobie radzi Suzy. Nawet nie licz, że wygrasz. Mój piernikowy ludzik będzie lepszy. Mam w tym doświadczenie, bo z babcią zawsze pieczemy pierniczki na święta. Ostrożnie narysuję wszystkie szczegóły i tylko potem pokoloruję. Pięknie, co? No nieźle ci wyszło, siostrzyczko. Czas dobiegł końca. Pokażcie mi, co usmażyliście. Patrz, babciu, jaki radosny. Tom wygląda jak jakiś pajac. On tylko się uśmiecha. A co tam u ciebie, kochana? Patrz, babciu, a to on.
Oh.
Suzy, wspaniale, dobra robota. Wygrałaś. Super. A oto twoja nagroda. Hurra, teraz mogę zjeść tego piernikowego ludzika. Tak słodko pachnie miodem i imbirem. Czuję też inne korzenne przyprawy. Suzy, dasz mi spróbować? Nie ma mowy, Tom, nie tym razem. Kto z was zrobi lepszego minionka, ten w nagrodę otrzyma zabawkowy minionkowy helikopter.
Come on!
No to do roboty. Zaczynam. Wygląda troszkę dziwnie, ale to nic. Dodam troszkę kolorów i minionek będzie super. Chyba nie pomogło. Okej, trzeba go po prostu dorobić. Pomaluję go na żółto i dorysuję szczegóły. No jest znacznie lepiej. <laughs> Nie sądzę. Wygląda na to, że przegrałaś, Suzy. Zaraz zobaczysz, jakiego minionka zrobię ja. Najważniejsze to narysować śmigło. No bo jak inaczej ma latać? A potem pomyślę o reszcie. Uwielbiam kreskówki o minionkach. Czas się skończył. Tom, ty pierwszy. Z przyjemnością spójrz, babciu.
Ta-da!
Coś wspaniałego, dobra robota. A ty co zrobiłaś, Suzy?
Okay.
Chyba mi nie wyszło tak ładnie, babciu.
Ale za to jak zabawnie. Babciu, ja się bardzo starałam. Rozumiem. Tom wygrywa. Hurra, mam nową zabawkę, jak fajnie kręci się to śmigło. Ja też chcę. Nie dotykaj. Wygrałem, więc jest moja. Wasze nowe zadanie to gorący, przepyszny burger. Aż mi ślinka cieknie. Czas, start, zaczynajcie. Dobra, no to ruszam. To nie powinno być trudne. Najpierw zrobię kontur, a potem narysuję wszystkie warstwy. Dobra, teraz pomaluję bułeczki. A po nich dorobię nadzienie z sałaty, kotletów, keczupu i sera. Jakiś niepodobny. Nie podoba ci się? Jasne, że nie, zrobię to lepiej. Najpierw musimy usmażyć bułeczki. Proszę bardzo. Następnie dodajemy liście sałaty. Obok rysujemy plasterek sera. A na koniec smażymy apetycznego kotlecika. Dodam też szczyptę keczupu. Tadam! Co? Co w ogóle nie przypomina burgera. Ech, sama bym go zjadła. Czas się kończy. Pokażcie mi, co tam stworzyliście. No to patrz, babciu. No, nie wygląda to zbyt dobrze. A co tam u ciebie, Suzy? Kurczę. A ja mam burger do złożenia. Najpierw bułka. A, tak to wymyśliłaś. A potem reszta. Oto i mój burger. Co o tym sądzisz, babciu? Fajny miałam pomysł? Bardzo fajny, Suzy. Świetnie sobie poradziłaś. Zasłużyłaś na nagrodę. Ten burger jest mój. Wygrałam, wygrałam. O nie. A teraz poproszę o zielonego cukierka M&M's. Jaki duży. Czas, start, do dzieła. Najpierw tradycyjnie narysuję kontur. W rysowaniu kółka nie ma nic trudnego. Od razu dorysuję mu oczy i usta.
Yes!
A teraz pomaluję wszystko na zielono. Wygląda fajowo. Ciekawe, jak to zrobi Suzy. Jakiego koloru potrzebuję? Białego? Coś mi nie wychodzi. Nie no, jednak musi być zielony. Lepiej się nie spieszyć z malowaniem, bo jeszcze bardziej go zniszczę. Suzy, nie potrafisz narysować kółka? Nie żartuj sobie ze mnie, Tom. Staram się. No proszę bardzo, gotowe.
No!
Coś tam grzechocze. Kochani, wasz czas się skończył. Pokazujcie. Patrz, babciu, mój wygląda tak. Ma nawet literkę. Na samym środku.
No średnio mi się podoba. Suzy, jak ci poszło? Babciu, źle mi poszło. W ogóle nie taki, jak powinien być. No nie tego się spodziewałam.
No!
Tom wygrywa. Odbierz swoją nagrodę. Jupi, słodycze są moje, nareszcie. Może się ze mną podzielisz?
No.
Nie ma mowy, sam zjem całą paczkę. Jest ich tak dużo, że można zrobić deszcz M&M'sów. Ach, moje M&M'sy. Będę jadł, dopóki nie pęknę. I nie podzielę się z tobą, droga siostrzyczko. Podobał ci się filmik? W takim razie pospiesz się i zasubskrybuj nasz kanał. Na kanale Hahanom czeka na ciebie jeszcze więcej nietypowych challenge'y, zabawnych historii i śmiesznych postaci.